Witajcie na kanale ZyjZpasji, z tej strony Janek. Jestem drugą noc w tym samym miejscu. Pogoda dzisiaj przepiękna, klarowne niebo i na pewno druciaka jako odpalę, przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie kopcił, bo różnica temperatur dość spora. Także odpalamy dziada i lecimy na pierwsze kąpielisko w dniu dzisiejszym. Zapraszam Was do oglądania odcinka. Pogoda we wrześniu, no sami widzicie, co się dzieje. Jest odczucie ciepła, tak jak w lato, z 25-6 stopni w słoneczku. Zasięg 585 km, jak próba złota. A noż, a noż. Zobaczcie, jaki parking. Na kilkadziesiąt aut jest plac zabaw. W druciaku naładuję akumulatory na full. I tu jest kąpielisko. Zobaczymy, jak wygląda z bliska. No, jest normalne wejście. Woda niezbyt piękna, ale jest. Tam rowerki wodne. Jeżeli obszar kąpieliska byłby taki, no to mam co robić. Biorę sprzęt, idziemy się przekonać. Pierwszy sygnał jest to łuska. A teraz takie małe coś. No jak widzieliście, dwa sygnały. Wspaniałe kąpielisko. Powiem wam, że od razu po powrocie do Polski lecę na Zalew Zegrzyński. Na Zalew Zegrzyński, bo nigdy tam nie nurkowałem z Bluetrze Nemo, a zawsze chciałem spróbować. I teraz na tej wyprawie troszeczkę się nauczyłem nurkować w miejscach, gdzie nic nie widzę. Czyli wiecie, to nie jest Chorwacja, gdzie widzę na 150 metrów i nie ma problemu z nurkowaniem, tylko wpływam pod wodę i nie widzę nic. I po prostu po omacku trochę się tego nauczyłem i myślę, że nad zalewem mogę już zanurkować. Dojechałem na kolejne jezioro i zobaczcie, jaka tutaj jest nazwa miejscowości. Także <laughs> zrobię wam zbliżenie. Są kampery, dużo, jak na wrzesień chyba z 5 aut. Piękne kąpielisko, bierzemy się do pracy. I zobaczcie na tą wodę. Po prostu kryształ. Bardzo powolny spadek. No i teren do szukania. Sami widzicie, jak duży. Pierwszy sygnał, kawałeczek folii aluminiowej. Sygnał numer 1. Włączam kamerę, bo to nie ma dużo sygnałów i taki mocny teraz. 20, 18, tak skacze. O! Widzę, co to było. Koparka.
Power. Widzicie rancik monety? No słuchajcie, 2 euro na samym wstępie, to rozumiem. O, możecie zobaczyć, jestem teraz na granicy spodni butów, ile od brzegu. A tym razem bardzo głęboko. Taka malutka łuska. Wysoki sygnał 21, 22, także na żywo, bo mówię, to tych sygnałów wysokich i w ogóle sygnałów jest bardzo mało. Tam przy trzcinach było trochę śmieci. A jest fajnie po sezonie. A ludzie nadal się kąpią. No i zobaczmy, co było tym sygnałem. No proszę. Stara jeszcze moneta litewska. 91 rok. 5 centai. Elegancko. A teraz dziesiątka się melduje. Świeżuteńka. A teraz sygnał bardzo głęboki. No i szkoda, że nie złoto, ale przepiękna nierdzewka, co? Jak się świeci. No piękne znalezisko. Jak widzicie, jest muzyka, także muszę dograć komentarz później. Taka bransoletka, naturalne jakieś kamienie, Hello Kitty, fajne znalezisko. A kolejny sygnał to dwie monety jednoeurowe z jednego dołka. A tuż obok jeszcze czaiła się dwueurówka, także 4 euro z jednego dołka. Kolejny sygnał i taka kuleczka łowiana. A następny sygnał, zobaczcie, jakaś spinka do włosów z diamentami. Kolejny sygnał, proszek na ból głowy. I następny sygnał, tym razem co to będzie, co to będzie, stary mosiężny krzyżyk. I teraz tak, jedno z ostatnich kąpielisk. Nie wiem, ile ich naprawdę będzie, czy jeszcze jedno, dwa, czy może pięć. No, obfitowało naprawdę w fajne znaleziska, także lecimy z podsumowaniem. Tak wygląda podsumowanie. Te dwa śmieci z poprzedniego kąpieliska. Koparka. Dawno nie znalazłem, a w zasadzie takiej chyba nigdy w życiu. Tutaj były fajne emocje, bo się ładnie zaświeciło. Jest to nierdzewka. Środek się rusza. Środek imitacja takiego jakby łańcucha. Bardzo fajna obrączka. Tutaj zobaczcie, ile diamentów. To było prawdopodobnie do włosów jakaś spinka, tylko niekompletna jest. Bransoletka bodajże Hello Kitty. To wydają się kamyki, a nie jakieś plastikowe kuleczki. Tutaj taka kulka ołowiana. Ciekawa dosyć.
Tutaj jakiś dziabąk koloru złotego. Krzyżyk, bardzo, bardzo stary. To był różaniec. Widzicie, jak zajechany był bardzo głęboko, niemrawy sygnał. Także mam taki fragment, można powiedzieć, bo całego się nie udało znaleźć. Nie było już sygnału, także jest to tylko element. Widać, że wybrakowany, ale no ładne. Ładne znalezisko, nietypowe. No i z tego się cieszę. 5,1 centai. No i słuchajcie, 6 euro 10 eurocentów, z czego te trzy monety były w jednym dołku. No to jest najlepszy wynik dotychczas na tej wyprawie. Zmienić olej silnikowy to wiem i wyskoczyła mi kontrolka skontrolować świece żarowe. Czyżby się już wypalały? Po powrocie do Polski prawdopodobnie wymienię. Dobra, teraz jadę do pobliskiego miasteczka na kebaba, który ma opinię aż 4,8, także no trzeba będzie sprawdzić, czy rzeczywiście jest wart tych opinii. Już praktycznie jestem przed miejscowością Taurage i w tej miejscowości właśnie będzie kebab dokładnie za 3 km. Chwilowy postój i zaraz widzimy się na miejscu. No i co, przy sklepie Maxima kebabi, taka mała budka, może będzie dobre. Dobra, zamykam druciaka, idziemy testować. Już jestem w busie, odpakowujemy i zobaczmy, co to jest. Tak wygląda. Wziąłem z sosem czosnkowym. Całkiem spory jak na mały, za 6 euro, czy jakieś 25 zł. Myślę, że cena bardzo fajna. No i teraz kwestia, czy to jest dobre. Także ja już spróbowałem i powiem wam tak. Niczego tu nie brakuje. Mięso dobrze wysmażone, takie jak lubię, malutkie takie kawałeczki podpieczone, takie delikatnie przypalone. Nie ma takich żylastych. Sos czosnkowy, widać, że to jest jakiejś domowej roboty, bo no aż pachnie takim czosnkiem ze śmietanką, super. Warzywa, właśnie patrzyłem, ile pani dała mięsa, ile warzyw i proporcje są fajne, bo często jest tak, że dają bardzo dużo warzyw, a mało mięsa. Tutaj jest zupełnie na odwrót, można powiedzieć, że tak 2/3 mięsa, 1/3 warzyw. No ja jestem zachwycony i w związku z tym wrzucę wam tutaj nazwę tego miejsca. Jak będziecie na Litwie, to mogę polecić i te opinie 4,8 rzeczywiście są adekwatne do tego, jak ten kebab smakuje. To już końcóweczka, no rozpływa się w ustach tego, ten sos tak fajnie tutaj zagrał, no ekstra. Oj tak, mały kebab, a ja się teraz ruszyć nie mogę, tak się objadłem. 146 km będę przed 18. O, i taką drogę rozumiem. Cisza, spokój, nikogo nie ma, las i ja. A dostałem pytanie od Wicki, czy mógłbym zaśpiewać to, co śpiewałem na promie. No nie ma problemu. <clears throat> It's now or never, come hold me tight. Kiss me, my darling, be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never, my love won't wait. When I first saw you, with your smile so tender, my heart was captured, my soul surrendered. I've spent a lifetime waiting for the right time. Now that you're near, the time is here at last. Coś takiego. It's Now or Never Elvisa Presleya. A few moments later. Tak wyglądało miejsce poszukiwań ostatnie w dniu dzisiejszym. I zostały dwa kąpieliska. Jak pojadę w kolejne miejsce, pokażę wam podsumowanie. No skontroluję te świece. Zmienię olej od razu po powrocie. Dobra, chcę wam coś pokazać. Teraz niech to się załaduje na spokojnie. Weźmiemy kalkulator, bo się przyda. Dobra, najpierw to. Dwa kąpieliska jeszcze sprawdzę na tej wyprawie na Litwie. I później do Warszawy łącznie będę miał... Ile tam tego będzie? Aż palce gotowe. Palce zmarznięte. 391 km. Przyjedziemy 391 plus i na tej wyprawie odległość A 10 246. 10 246, czyli zrobię na tej wyprawie 10 637 km i do tego dodamy to, co zrobiłem mniej więcej 6850 Włochy Sardynia, czyli tyle zrobiłem już w tym roku druciakiem. Napiszcie w komentarzach, kto z was lubi Skittlesy. Kupiłem takie 3 razy większe, zaraz wam pokażę, jak wyglądają. No całkiem spore, jak MMM-sy. Jadę teraz 20 minut na moje ulubione miejsce, gdzie zawsze na Litwie spędzam noc. Tak wygląda kąpielisko. Ci, co oglądają moje filmy od dawna, pamiętają sprzed 2 lat. Piękny przed chwilą zachód słońca. Cisza, spokój, jedno auto tu, drugie tam, troszeczkę w oddali. A co tu widzę, jakie zmiany? Wcześniej stały tutaj, nie, tutaj dwie tojtojki. Wzięli teraz tu, przenieśli jako jedną i zrobili zadaszenie. Gmina zrobiła zadaszenie na śmietniki, bo też tego wcześniej nie było. Saugoma Gamtime Territoria.
Ładne. Tablica informacyjna. I mamy Zaltycio E0. Jakbyście byli na początku Litwy, polecam serdecznie, bo to jest bardzo fajne miejsce na van life. I tak sobie tam druciakiem stanąłem, piankę dosuszam i zapraszam Was serdecznie na podsumowanie z poprzedniego kąpieliska. A machniemy telefonem. Gówniana biżuteria, bransoletka Takoba, <laughs> marki Takoba, mosiądz, kolczyk, taki o, całkiem ładny. No i to kurczę, mogło zmylić, mogło zmylić. Bardzo ładny pierścionek z nierdzewki. 22 eurocenty, 3 monety centas i jedno centasówki, a tutaj 10 centów, a z drugiej strony tak się prezentuje. Bardzo ładna moneta, zobaczcie na szczegóły. Szkoda, że to wszystko dziadostwo, no ale jak na jeden dzień pracy, to przyjemnie zobaczyć taką garść biżuterii. Kolejny dzień, kolejny dzień, ostatni dzień na Litwie. Chciałem wam powiedzieć a propos tych tabletek, a w zasadzie saszetek. Rzeczywiście są lepsze od tych płynów. Praktycznie mam prawie pełną toaletę i jeżeli chodzi o zapachy, mimo że jest na dworze ciepło, to nie odczuwam tak, jak odczuwałem w przypadku tamtych dwóch płynów. Co prawda czerwony cały czas wlewam do spłuczki, a to tylko do dolnej kasety, ale naprawdę to działa, także myślę, że warto, bo to kosztuje no w przeliczeniu około tam 70 zł za 15 saszetek, no ale wtedy no to macie 15 saszetek, to spokojnie jest na 4 miesiące mniej więcej, także no polecam. Polecam teraz już oficjalnie po przetestowaniu. Ostatnie śmieci na wyprawie. Pyk. A to jak fajnie. Ktoś sobie przyjechał z Niemiec motocyklem. Mały namiocik i gitara. 44 eurocenty i ładny srebrny kolczyk. Tyle z tego jeziorka. Zobaczmy, będą te świece żarowe czy nie. Odpala bardzo dobrze. No i co? I teraz się nie wyświetla ta kontrolka, dziwne. 17 km na ostatnie kąpielisko i pogoda taka, że głowa mała. Tak a propos tych świec żarowych, jak mam jakiegoś widza, który ogarnia temat, to bardzo proszę o informację, bo no ja się nie znam, to jest mój pierwszy diesel w życiu.
Dla mnie jak odpala na dotyk, no to czy te świece trzeba by wymieniać? Czytałem, że większe spalanie jest, jak są do wymiany, że potrafi kopcić, ale mówię, to ja się na tym nie znam, także jak ktoś miał taką sytuację, że kontrolka się wyświetliła, a skontrolować świece żarowe, niech mi da znać. No dzisiaj się nie wyświetliła, także no to jest ciekawa sprawa. Ale mówię, ja żadnych kłopotów nie miałem z odpalaniem praktycznie, no przez cały sezon tutaj poszukiwań, przez tyle tysięcy kilometrów zawsze mi odpalał na dotyk. Pianka już wysycha. Tak wygląda kąpielisko. Nie było w ogóle sygnałów, także nie ma co nawet pokazywać na podsumowaniu. Było ostatnie tankowanie po 5,58, a prawie na full. Na full nie leję, bo zanim ten korek wlewu paliwa nie wymienię, żeby tam nie wyciekało, no nie? Ostatnie miasteczko o nazwie Sesupe. Jadę do sklepu Maxima na ostatnie zakupy. No i <laughs> zaraz będę w Polsce. Dobra, zakupy zrobione i nieco ponad 300 km do domu. Za 5 km granica litewsko-polska. I w tym odcinku to będzie wszystko. To będzie wszystko. Zapraszam Was serdecznie jutro na live o godzinie 19. Jeżeli sprzęt uda mi się ogarnąć i nauczyć tego OBS-a, to myślę, że bez problemu odpalimy live'a. I co? I trzymajcie się, widzowie. Zdrówka dużo. Na razie. Cześć! A to jedno z moich ulubionych zdjęć z treningu we Fiacie Doblo. Moi drodzy, jeżeli chodzi o arm wrestling, moja satysfakcja a propos tego sportu za granicą, wystawiania stołu była ogromna, ale niestety, jak <laughs> za każdym razem, historia lubi się powtarzać. Schudłem, osłabłem, dlatego wystawianie stołu nie miało żadnego sensu. Teraz po powrocie do Polski postaram się wrócić siłowo i może gdzieś w Chorwacji stolik wystawimy. A tymczasem zapraszam na kompilację dosłownie kilku walk, które miały miejsce w Szwecji. And go. Yes. Watch your hand. Go. Nice friend. Watch your hand. Okay, I go slowly. But and go.
Yeah.
Nice. Strong arm. And watch your hand. Okay, go. Nice. <laughs> Nice. And watch your wrist. Watch your wrist. Yes. Beautiful. And I go very, very slowly. Watch your hand all the time. Watch, watch, watch. <laughs> Yes.